No. Mikro nie działało? O. A coś w ogóle było słychać? <laughs> O Jezu. Siemaneczko, nic? No dobra, mówiłem, że przepraszam za opóźnienie, ale mieliśmy małą awarię z dziećmi. Trzeba było ogarnąć sytuację. No ale już ogarnięte. Nie wiem, jakie będzie pokłosie tej całej sytuacji. Cześć Kokosz. Wróciłem z mlekiem, ale bez mikrofonu. <laughs> Dokładnie. Także dzisiaj pogramy sobie w Diablo. Kurczę, długo to zleciało. O 20:30 do apteki jeszcze cisnąłem, nie? Więc no trochę nam to zeszło. I dzisiaj co? No jak powiedziałem, dzisiaj diabełek, nie? Akt trzeci. Wydaje mi się, że doszliśmy do momentu, gdzie pojawiły się te loża łupieżców. Loże łupieżców, coś takiego. Czy leża łupieżców? Zaraz zobaczymy. Jedna rzecz. Wczoraj na streamie kamera mi się cięła. Dzisiaj testowałem tą kamerkę na nowym kablu, który gdzieś znalazłem przez dobrą godzinę, jak nie lepiej. I nie było żadnej. Jak nie działa, kurwa, kokosz. Zaraz tą paczkę cofnę, co do ciebie wysłałem. Ty kurde, nic sponiu, ty. Wieczorne kakao. <laughs> Zaraz, zaraz tą paczkę tam dorwę tego kuriera. Mówię, oddawaj tą paczkę. Kokosz, kokosz, nic spoń. Kokosz nic spoń. O, jak kokosz nic spoń, to spoko, nie ma problemu. Nie dość, że zabieramy paczkę kokoszowi nic sponiowi, to ja już tam, mówi, wysyła tych swoich kurierów do tego kokosza na to szóste piętro. Także kokoszu, szykuj się, nie? Szykuj się tam, kokoszu. Otwieraj drzwi, patrz przez Judasz, tam wizjer. Właśnie jak się u was mówiło w domu, ta dziura w drzwiach do podglądania sąsiadki, nie? Jak wychodzi ze śmieciami, to był Judasz, czy to był wizjer? Jak to u was tam mówiono? Kuklik? <laughs> Kurwa, tego jeszcze nie słyszałem. <laughs> Kuklik. No bo w sumie kukasz przez niego, nie? Ale kurde, no tego nie słyszałem, że kuklik. Okej, no wizjer, tak. Wizjer znam. Wizjer kojarzę. Judasz jeszcze się mówiło w niektórych rejonach tam, gdzie pomieszkiwałem. Blizzard North. No mam nadzieję, że dzisiaj kamera nie będzie płatać figli, bo nie. Dobra. Ale właśnie ona przestała mi płatać figle, jak odpiąłem od... I właśnie teraz nie wiem w sumie, co naprawiło sytuację całą. Czy było to odpięcie dysków zewnętrznych? Gorol, Judasz. Właśnie u mnie też Judasz się też mówił. Judasz i wizjer. Tak i tak, ale kuklik, o kukliku to nie słyszałem, nie? <laughs> Albo odpięcie dysków zewnętrznych, albo ustawienie, że urządzenia na USB, że komputer ma ich nie wyłączać w celu zaoszczędzenia energii. Któreś z tych rzeczy zadziałało. Nie wiem, które. Dobra, mamy panią GSL-ową. Sexy dupa, jak i streamer, podobno. Kuklok. Dobra, musimy się udać do... podziemia łupieżców. No blisko byłem. O Jezu, jak ja dawno nie grałem w Diablo. Gdzie tu jest teleport? Tu jest teleport. Zobaczymy tylko, czy... A to jeszcze chodźmy do tego typa, niech nas za darmo uleczy, nie? Lecz mnie, łysy.
Dobrego dnia.
I łysy. Co my mamy tutaj? Mamy many. O, jak mało many mamy. Mamy many. Many mamy mało. <laughs> O, tu mamy manę. Weźmijmy. Weźmij jedną manę. W Wiedźminie tam jeden z tych takich znachorów mówił, pamiętacie Wiedźmina? Weźmij jedno coś tam, coś tam, no nie? Kurde, na początku był ten taki koleś, co z tą kuską mieszkał, no nie? Wiecie, o co chodzi. To on tam coś tak dziwnie tak mówił. Weźmij jedno coś tam, coś tam. Potrzebujemy kupić many troszkę. Nigdy nie grałeś w Wiedźmina. Teraz tu bana dostaniesz, kurwa. <laughs> Jak można nie grać w tego? Albo ty masz Maca, nie? No to na Macu to nie, na Macu tego nie ma. Dobra, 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 uciekamy.
Ani nie czytałeś, ani nie oglądałeś? No to kurwa, zaraz będzie ban. Rozumiem nie grać, ale nie czytać? To jest lepsze niż kurwa inwokacja tego Mickiewicza. No właśnie chyba nie chcę, wiesz? Kurwa. Chyba właśnie nie chcę, bo ja potrzebuję kogoś, kto będzie mi tankiem, wiesz? A ten tak trochę z daleka stoi. I ja go nie chcę, tylko żeby teraz tutaj nie odpierdolić maniany, bo tak, tu wszyscy są tacy czarodzieje jakby, nie? Z Hogwartu. To ja muszę wrócić chyba do Lut Gholein i tam chyba muszę się... Bo tutaj nie będę mógł chyba z tego... Nie? Mogę tutaj stąd? Okej, dobra, bo nie wiedziałem. Myślałem, że będę musiał... Myślałem, że będę musiał aż do Lut Gholein wracać. Chyba stąd możesz. A, chyba. Chyba to ryba albo kot przez płot. Najmowanie. Ale jak poznam, że to jest ten? Jak poznać, że tym będzie walczący? Ten na przykład? On tu będzie, on tu tak potrafi walić ognistym pierunem, łożklistym takim. I kulę ognia. Przewin w dół. Nie mogę. To jest wszystko. Nie da rady. Cześć Mirwa, dobry wieczór. To jest wszystko, moi drodzy. Nie ma nic więcej. Dobra. Dobra, jedźmy, płyńmy do Lut Gholein. Lut Gholein. Piękna nazwa, umiem mówić po arabsku, Lut Gholein. Przez chwilę no to zajmie. Wczoraj za 100 tysięcy punktów ktoś mi kupił Gothic do zagrania. Haha. <laughs> Męcz się teraz, kurwa. Tylko jak ja kogoś z dobroci serca ci powiem, zainstaluj sobie mod na lepszą tą graficzkę, wiesz? Ja ci podeślę mody, bo bez tego jak masz grać tak, wiesz, Na golaska to ci się to, uwierz, zwróci tak, że będziesz wymiotował. Jak sobie zainstalujesz z tego modzika pod te nowe monitory, to gierka nabiera kształtów i naprawdę jest ok. Nie ma crashy, nie ma glitchy, polecawszy, nie? Bo, cześć Laron, bo tak jak grałem na tym moim nowym monitorze, to się kurde syfiło, srało tak, że po prostu, zresztą pamiętasz, nie dało się grać. A po zainstalowaniu Gothic, jest Laron, to mogę... Ty, powiedział Gothic, pojawił się Laron. To jest kurde, to jest... Tak, wiecie o co chodzi, nie? Uderz w stół i się kurwa nożyce odezwą, nie? Także Laron, słuchaj, bo powtarzać nie będę. Gothic to dobra gra. Pod warunkiem, że się ją dobrze zoptymalizuje pod swoje komputery, chyba że się ma stary komputer, to też jest git, nie? Ale jak się nie wgrywa, patrzy, tak jak ja to mam zawsze w zwyczaju, to potem chodzę, marudzę i mówię, że gra jest do dupy. Nie, Gothic jest fajną grą, ma fajną historię. Jest wiadomo, jest jaki jest, ale dobrze się gra, jak już nie zacina się przy każdym, nie wiem, zejściu z krawężnika na przykład, nie? Bo tak miało miejsce to podczas kiedy ja grałem. No, więc jest git, nie? Ej, pamiętacie, jak ten koleś się nazywał? Rajesh jakiś? Czy on jakiś tam parmezan? Jak mu tam było? Czekajcie, co tu mamy? Tak, no jest jaka jest ta gra, ale fabularnie Gothic jest kurwa mistrzostwem świata, nie? Mały, zamknięty świat, no mały powiedzmy, no, na obecne czasy, mały, zamknięty świat, historia ciekawa, ze zwrotami akcji, kurwa turbo, nie? Czego chcieć więcej, nie? Naprawdę dobre, nie? Naprawdę okej gra, nie? Dwójka będzie robiona jakoś, jak skończymy tą serię z Diablo, bo padł ten rekordzik, te 1500 od pana Errora Zeta i będziemy robić Gothica dwójeczkę. Śmiesznie hejcić grę po 200 godzinach gry, no. <laughs> A oni są jedni i więcej ich nie zobaczysz, jak ich wyrzucisz. Tak! A to kij z nim, to ja go rozbiorę, czekaj, ja go rozbiorę, bo on tu ma jakieś kurde fajne rzeczy, ja nie chcę, żeby on nie nosił, kurwa, nie zasługuje na nie.
Dzięki. Dzięki.
Tylko nie wiem co, to wyjebiemy, nie potrzebujemy tego. Tu pchamy trochę many. Tutaj do paska też rzucimy trochę many, żeby nam nie zajmowało miejsca. O!
Dzięki.
A to wrzucimy tu, o.
Niemożliwe.
Patrzcie już. <clears throat> Dobra. A drewno tyle, że kopalnię drewna można otworzyć. Ja dziękuję, Laron. Nawet dziękuję. Nawet, znaczy dziękuję. Nawet okej. Nawet ci dziękuję, nie? Nie, spoko, spoko, git. Trochę wkurwiony byłem pod koniec roku, dalej jestem trochę przybity sytuacją z tatą, bo wykryto mu nowotwór. Niestety nie może być operowany, bo jest umiejscowiony na płucu, gdzie i to w miejscu, gdzie przechodzi aorta płucna, czy coś takiego. Mogliby mu wyciąć całe jedno płuco, ale niestety spirometria jest za słaba i jakby wycięli, to kurwa leżałby całe życie w łóżku już i nic by nie zrobił, non-stop pod tlenem i tak dalej. Więc na szczęście zbadali go i okazało się, że jest to, nie jest to złośliwy rak, nie ma przerzutów i będzie od 8 poddawany leczeniu onkologicznemu. Hi Pirate, how stinks? No a i co, żeby nie było za dobrze, nie? Ojciec rak, nie? A matka szczupak. Nie, a mama, mieliśmy jechać na święta do mamy, do rodziców, okazało się, że kurwa mama covida chwyciła. Ja mówię, ja dupia, nie? No to dobra, no to wiesz, mama lecz się, jak coś to przyjedziemy po prostu w styczniu, pod koniec grudnia na Sylwestra do was spędzimy sobie razem wieczór. Kurwa, gdzie tam? Wyleczyła się z tego, z covida przed świętami, nie? Jakoś, znaczy zaraz po świętach, bo była teraz niedawno u lekarza, żeby ją tam zbadali, zrobili wymaz z nosa, był negatywny, ale ma te, jak to się nazywa? Jak się to mówi się? Skutki pokowidowe, efekty pokowidowe, symptomy pokowidowe i przez najbliższy miesiąc najprawdopodobniej będzie taka, że będzie z łóżka nie wstawała, nie? No kurwa, jak człowiek chce. Dzisiaj miał być stream o 20:30, to mi się dzieciaki pochorowały i dopiero przed chwilą odpaliłem streamek, ile to? 17 minut temu. Dopiero? Wydawało mi się, już pół godziny pierdolę tutaj. So does we have a good merc? No. No, I sold the last one, and this one is pretty crappy for the caster, because this one is also a caster, so I need a merc who will be my a tank, kind of. So I want to hire, and again, someone from Lut Gholein to be my shield, so that I will be able to cast my spells from behind. Myślałem, że za pana towarzysza już nie będzie. Nie, no mówię, no chciałem być wcześniej, ale no niestety nie udało mi się. Obrona, a tu mamy zdrowie, a tutaj mamy skuteczność ataku. Zdrowie, zdrowie, na zdrowie. Dobra, chuj, nie, moim zdaniem. Weźmiemy kogoś, co dodaje nam zdrowie. Razan, to prawie jak Rajesh, Jemali, prawie jak Jamali, Kasim. Okej. Laharas. Nie, to weźmiemy sobie chyba tego, Razana. Dawaj mnie go.
Come on. Niech się ten mod trochę polepszy, bo jak na razie to jest niestabilny i pobagowany. A serio? Dzięki w ogóle za życzenia polepszenia się z tatą. Tutaj gdzieś powinien być ten koleś, nie? Z łódką. O, Shift.
Powinieneś być wdzięczny, że nie każę ci płacić za przewiezienie przez morze.
Act to Holy Freeze. No, I'm not playing a Holy Freeze. But what do you mean? What do you mean freezing? I'm doing lightning for my mage. Cześć, Jędrula. Dobra, idziemy go jeszcze tutaj jakoś przywdziać. Camera was frozen for fuck's sake, really? Oh, so it was not your internet, it was my internet. My camera again. Fucking hell. Już wydawało mi się, że naprawiłem to gówno. A! Czyli to jednak nie moja kamera. <laughs> Dobra. Poka, poka. Załóż to. Niezidentyfikowane. Descartes, identyfikuj mnie to, koleś. 10 do szybkości odzyskiwania równowagi, 17 do obrony.
Dzięki. Nie mogę tego użyć.
Niemożliwe.